Spokojnie, dziecko, to był straszny sen. Tutaj nic ci nie grozi. Jesteś wśród przyjaciół. 200 dzieci koreańskich wydartych wojnie przyjechało do Polski i znalazło serdeczną opiekę w Państwowym Domu Dziecka pod Ciechanowem. Są to sieroty, których rodziców wymordowali Amerykanie i Lisenmanowcy. Te dzieci nie zaznają u nas strachu ani głodu. Nauczymy je na nowo śmiać się i wierzyć, że ludzie mogą być sobie braćmi. Na prośbę młodych Koreańczyków zorganizowano w zakładzie kurs języka polskiego.
Dzień dobry. Proszę siadać. Proszę otworzyć książki. Co to jest? To jest ołówek. Co to jest? To jest lampa. Dobrze. Co to jest? To jest mydło. Jeszcze raz. To jest mydło.
Lekcja skończona. Szybko na dziedziniec. Idziemy na stację kolejową witać gości. Dzieci Korei umieją cieszyć się pokojem, ponieważ dobrze wiedzą, czym jest wojna. Niektórzy chłopcy służyli w Armii Ludowej i posiadają odznaczenia bojowe. Z wizytą przyjechali polscy kadeci. Już w drodze nawiązała się nie tylko znajomość, ale serdeczna przyjaźń. W świetlicy ustawili kadeci tradycyjną choinkę noworoczną. Mali Koreańczycy odwdzięczyli się pięknymi występami.
W domu dziecka pod Ciechanowem kwitnie najpiękniejsza przyjaźń. Przyjaźń dzieci dwóch narodów, które w różny sposób walczą o wspólną sprawę wolności i socjalizmu.